Zachodzi słoneczko za las kalinowy. Drobny deszczyk pada, drobny deszczyk pada na sadek wiśniowy. Drobny deszczyk pada, drobny deszczyk pada na sadek wiśniowy. Na sadek wiśniowy i na rozmaryją. Powiedz mi, dziewczyno, powiedz mi jedyna, kiedy będziesz moją. Powiedz mi, dziewczyno, powiedz mi jedyna, kiedy będziesz moją. Powiedz mi, dziewczyno, powiedz mi na razie. Niech moje koniki, niech moje koniki nie stoją na mrozie. Niech moje koniki, niech moje koniki nie stoją na mrozie. Bo moje koniki talary kosztują. Jak jadę do ciebie, jak jadę do ciebie, podkówki się psują. Jak jadę do ciebie, jak jadę do ciebie, podkówki się psują.
Ho, ho, ho! Przyjęcie towaru, chłopie, stanymy w kolejce?
Pewnie, pewnie coś przywieźli dobrego.
Zawsze coś kupiymy. Choćby z kilo cukru, albo może choćby jaką marmuladę.
A może to?
Ej, ô tym mowy niy ma. Dobry, jŏ ci dōm to, no. Już, co by nie. To jest czego?
Ja, ty, ona, gdzie on jest, no,
ja stałam tu od rana.
Nie było cię.
My jeszcze tu w kolejce. Co to za jedna? Pani?
Ty, co ôna tak pokazuje? Głupio, czy co? Pani!
Zapytajcie się.
Pani! Pani! Co tam robi?
No nic, stoję w kolejce, tak jak i wy.
No, ale takie fiki-miki jakieś i coś i...
No, bo wie pani, ôkularōw niy mōm. No bo szkieł niy kupi. Wszystko, pani, sie na tych magazynach po znajomości. Skōnd kupię ôkulary? Nie zapisem. I ôpanowałam se taki, jak w telewizji mówią, komputer pamięciowy.
Co ôna wypowiada? Jakieś komputery, nie komputery?
He, komputer pamięciowy. No i wiem, że mōm kupić jedno dużo główkę kapusty, 5 kilo cukru mojemu staremu na bimber, 2 litry mleka dzieciom, szczotkę ryżową. No i przecież się 15. zbliża, trzeba gaz zapłacić.
Proszę państwa, pewno wy wiecie, jak rolnikowi dobrze na świecie. W polu mu rośnie, on nic nie robi i jak dyrektor tylko wciąż chodzi. Prezydium bywa raz, drugi, trzeci i tak mu cały tydzień przeleci. To nie ma pani, to jest zebranie i kiedy wreszcie przydział dostanie. Czy chce, czy nie chce, to się nie nudzi, a co się przy tym ciągle natrudzi. Nogi go bolą i głowa boli, a on w kolejce nadal wciąż stoi. A cały tydzień przeleci, potem następny, no i ten trzeci. A w polu rośnie, jak to już wiecie, bo rolnikowi dobrze na świecie. A w SKR-ze tu go docenia pan Receptury nie od niechcenia. Co ja wam zrobię, nic nie dam rady, takie są teraz dziwne układy. Sprzęt jest niesprawny i nie ma części, a rolnikowi rzadko się szczęści. W polu mu rośnie, jak to już wiecie, bo rolnikowi dobrze na świecie. Na góreczce w oddali, na góreczce w oddali, w oddali, w oddali, pszeniczkę zasiali. Na góreczce wywiało, na góreczce wywiało, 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 bo się kiepsko zasiało. Na dolinie wymokło, na dolinie wymokło, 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 bo się kiepsko zawlokło. Na wioska, dziewczyna mnie odniosła, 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 że nie umie rzemiosła. A ja umiem żąć kosić, a ja umiem żąć kosić, żąć kosić, żąć kosić i fartuszek podnosić. Na góreczce w oddali, na góreczce w oddali, w oddali, w oddali, tam się chłopcy kąpali i wołali: pójdź Hanko, i wołali: pójdź Hanko, pójdź Hanko, pójdź Hanko do stodoły na sianko. Co tam będę robiła? Co tam będę robiła, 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 mamcia by mnie wybiła.
A mamusi tak powiedz, a mamusi tak powiedz, tak powiedz, tak powiedz, żeś chodziła na spowiedź. A mama się ucieszy, a mama się ucieszy, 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 że córunia nie grzeszy. A córunia zgrzeszyła, a córunia zgrzeszyła, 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 z chłopcami się bawiła.